Mamy nadzieję, że mimo kłopotów, które zdarzało nam się sprawiać, okres wzajemnej współpracy będzie dla Państwa miłym wspomnieniem.
Dla nas, nauczycieli i wychowawców, dzisiejszy bal to ważny moment w pracy z młodzieżą. W odświętnej atmosferze spotykamy się z wychowankami, których prawie 3 lata temu rodzice powierzyli naszej opiece. Wierzę, że wspaniała zabawa na 100 dni przed egzaminem dojrzałości jest zapowiedzią powodzenia podczas majowych zmagań z arkuszami maturalnymi.
Painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, pours his friends through a silver
Tańca kawałek, zrób z ciałem, ja się do ciebie czepię i może będzie nam lepiej.
O,